Przede wszystkim od samego początku trzeba sobie pomyśleć, że już się jest dla tej jedynej osoby, z którą bierze się ślub. Od samego początku. Jak się bierze ślub właśnie, to z tą myślą, że jestem temu, tej osobie przeznaczona do końca życia. I w ten czas się jest razem.
Trwale tak dążyć do, do, do końca, na ile się da, pokonywać wszystkie trudności.
Tak.
No i przede wszystkim i kochać się, kochać się, kochać, trwać dalej.
Wybaczać i od nowa.
I
Dzień dobry Państwu. Mam wielką przyjemność przywitać w dniu dzisiejszym szacownych jubilatów, którzy obchodzą sześćdziesięcio, sześćdziesięciopięciolecie, pięćdziesięciopięciolecie i pięćdziesięciolecie pożycia małżeńskiego w tym, w tej perełce zabytków Gdańska. O dokonanie dekoracji odznaczeniami, medalami Prezydenta Rzeczpospolitej oraz medalami Prezydenta Miasta Gdańska bardzo proszę pana Przewodniczącego Rady Miasta, pana Bogdana Oleszka. Pani Lidia i pan Wacław Królikowie obchodzą sześćdziesiątą piątą rocznicę pożycia małżeńskiego. Wszystkiego najlepszego. Brawo. Pani Zofia i pan Stanisław Marszałkowie. Pani Zofia i pan Stanisław Ćwiklakowie, sześćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Bardzo proszę o brawa. Otrzymują medal Prezydenta Miasta Gdańska. Teraz poproszę panią Zofię i pana Stanisława Marszałkowie. Obchodzą sześćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal Prezydenta Miasta Gdańska. Wszystkiego najlepszego. Pani Teresa i pan Stanisław Poznańscy obchodzą sześćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal Prezydenta Miasta Gdańska. Wszystkiego najlepszego.
pięćdziesiątą piątą rocznicę zawarcia małżeństwa obchodzi pani Alicja i pan Zygmunt Grochowscy. Wszystkiego najlepszego. Otrzymują medal prezydenta miasta Gdańska. Państwo Urszula i Tadeusz Kudelscy pięćdziesiąt pięć lat pożycia małżeńskiego mają za sobą. Otrzymują medal prezydenta miasta Gdańska. Wszystkiego najlepszego. Pani Jadwiga i pan Janusz Łukasikowie obchodzą pięćdziesiątą piątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal prezydenta miasta Gdańska. Pani Halina i pan Albin Rzepowie obchodzą pięćdziesiątą piątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal prezydenta miasta Gdańska. Państwo Emilia i pan Edward Świderscy otrzymują medal prezydenta miasta Gdańska z okazji pięćdziesiątej piątej rocznicy zawarcia małżeństwa. Gratulujemy. Pani Edeltraud i pan Zygfryd Bielińscy otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej z okazji pięćdziesiątej rocznicy zawarcia małżeństwa. Wszystkiego najlepszego. Pani Maria i pan Hubert Dawiccy obchodzą pięćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej. Gratulujemy. Pani Urszula i pan Edmund Dejowie otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej z okazji pięćdziesiątej rocznicy zawarcia małżeństwa. Wszystkiego najlepszego.
Państwo Kazimiera i pan Tadeusz Dądziakowie obchodzą w dniu dzisiejszym pięćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej. Wszystkiego najlepszego. Pani Krystyna i pan Bernard Dymowscy obchodzą pięćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej. Wszystkiego najlepszego. Pięćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa obchodzą państwo Maria i pan Józef Dzielawowie. Otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej i oczywiście gratulacje wszystkiego dobrego. Pani Jadwiga i pan Kazimierz Dziwiszowie obchodzą pięćdziesiątą rocznicę zawarcia małżeństwa. Otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej. Wszystkiego dobrego. Pani Genowefa i pan Szczepan Górscy otrzymują medal prezydenta Rzeczpospolitej z okazji pięćdziesiątej rocznicy zawarcia małżeństwa. Wszystkiego dobrego. Również odznaczeni zostaną państwo Irena i pan Zdzisław Grzeszczakowie z okazji pięćdziesiątej rocznicy zawarcia małżeństwa medalami prezydenta Rzeczpospolitej. Gratulujemy.
Kolejnymi jubilatami w dniu dzisiejszym jest pani Irena i pan Władysław Janikowie. Otrzymują medale Prezydenta Rzeczpospolitej. Wszystkiego najlepszego, gratulujemy. Pani Regina i pan Eugeniusz Królowie zostaną odznaczeni medalem pięćdziesięciolecia Prezydenta Rzeczpospolitej nadany. Odbiera pani Regina. Wszystkiego dobrego. Gratulujemy. Pani Ewa i pan Julian Hrciowie otrzymują medal Prezydenta Rzeczpospolitej z okazji pięćdziesiątej rocznicy zawarcia małżeństwa. Wszystkiego dobrego. Pani Włodzimiera i pan Mieczysław Laskowie otrzymują medal pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego nadany przez Prezydenta Rzeczpospolitej. Gratulujemy. Kolejnymi jubilatami w dniu dzisiejszym jest pani Teresa i pan Franciszek Lidzbarscy. Otrzymują medal pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego nadany przez Prezydenta Rzeczpospolitej. Gratulujemy.
Pani Halina i pan Andrzej Nowiccy otrzymują medal nadany przez prezydenta Rzeczpospolitej z okazji pięćdziesiątej rocznicy zawarcia małżeństwa. Gratulujemy. Pani Beata i pan Felicjan Sokołowscy otrzymują medale pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego nadany przez prezydenta Rzeczpospolitej. Wszystkiego dobrego. Pani Jadwiga i pan Kazimierz Stasińscy otrzymują medal z, z okazji pięćdziesiątej rocznicy zawarcia małżeństwa nadany przez prezydenta Rzeczpospolitej. Wszystkiego dobrego. Pani Krystyna i pan Henryk Suchoccy otrzymują medal pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego nadany przez prezydenta Rzeczpospolitej. Wszystkiego dobrego. Gratuluję.
Po prostu można dziękować Bogu, że się tyle czasu razem przeszło.
Także to trwać trzeba w tym, żeby nie palić papierosów. I wtedy samo zdrowie będzie do końca.